Wybiła 18. Witajcie na Ergo Arenie. Podczas montażu na Ergo Arenie zamontowaliśmy 246 modułów fotowoltaicznych. Do tej instalacji użyliśmy konstrukcji dedykowanej pokryciu membranowemu. Jest to konstrukcja firmy Corap. Instalacja została dociążona 330 bloczkami betonowymi, takimi jak ten. Na Ergo Arenie w trosce o bezpieczeństwo zamontowaliśmy 4 falowniki marki SolarEdge. 246 modułów będzie wyposażone w 123 optymalizatory firmy SolarEdge, takie jak te, wyposażone w złącza MC4. Jeżeli Ty chciałbyś zasilić swój biznes, tak jak jedna z największych aren sportowych w tym kraju, wejdź na naszą stronę w zakładkę SolarSpot Business.
Ciekawostka na temat Ergo Areny. Otóż, gdy zrobię krok w lewo, znajduję się w Sopocie. Natomiast, gdy zrobię krok w prawo, jestem już w Gdańsku. Otóż Ergo Arena podzielona jest idealnie na pół pomiędzy Sopotem oraz Gdańskiem. Linię podziału wyznacza słupek za mną.